Mała aktualizacja, przerwa w pracy i wychodzę właśnie na spacer po kawę i przy okazji kupię sobie sos sojowy do sushi, ponieważ to, co dostałam od restauracji wczoraj, starczyło mi tylko na połowę, więc muszę sobie kupić na drugą połowę taką po prostu butelkę. Bo wczoraj oczywiście ten duży zestaw, który Wam pokazywałam w zeszłym vlogu, on nie był na, na raz. Zawsze tak robię, że zamawiam po prostu większy zestaw na dwa dni i mam po prostu obiad z głowy. Także lecimy. Powiem Wam, że ta okolica, w której teraz będę mieszkać, będzie zupełnie w innym stylu, więc cieszę się jeszcze tymi widokami wysokich budynków nowoczesnych, ponieważ niedługo już wszystko się zmieni. Będzie dużo więcej zieleni. Myślę, że wiecie, każda, każde miejsce ma swój urok, ale tak, jeszcze chcę Wam pokazać kilka takich miejsc tutaj, które mijam w drodze do mojego centrum handlowego, z którego zawsze kupuję sobie bubble tea i wszystkie zakupy. Ludzie biegają. Jest tutaj bardzo fajnie, bo jest dużo, dużo wody wokół nas. I to rzeczywiście daje mi takie poczucie trochę bycia w domu, bo ja bardzo tego za tym tęsknię, jak jestem właśnie w Londynie, że nie mam tej morza, wiecie. Jednak jestem dziewczyna z Kołobrzegu. A tutaj, słuchajcie, po drodze to jest zabytkowy dźwig portowy. E, takie dźwigi były używane do przeładunku towarów w londyńskich dokach. Także jest to obecnie tylko zabytek, ale bardzo ciekawy. I są takie tutaj dwa. Więc jak macie ochotę taki dźwig zobaczyć na żywo, to musicie wziąć D L R w Londynie i wysiąść na stacji Podejrzewam South Quay, ale zaraz się upewnię. Tak, South Quay. Zobaczcie, tam na końcu jest o, widoczna stacja, która jest dosłownie obok tego dźwigu i możecie go sobie zobaczyć. Zobaczcie, jakie piękne łabędzie tutaj pływają. Wszędzie jest bardzo dużo łabędzi. I to połączenie takie jakby koło brzegu i Nowego Jorku trochę. No bajka. Od razu się czuję jak w domu. Ja to mam wrażenie, że jednak jak kołobrzeżanka to w moich żyłach płynie morze. Pięknie tu jest, naprawdę pięknie. Kocham tędy spacerować. Tutaj też jest bardzo fajna lokalizacja, gdzie możecie sobie usiąść na dworzu, ale w chatce, na kawę, herbatę i macie bardzo ładny widok w tle na Canary Wharf. O, a to jest moja typowa droga, jak idę po bubble tea i po kawę. Także możemy się teraz lekko przespacerować razem, bo to już nasze ostatnie dni tutaj pod tym adresem, więc mogę Wam troszeczkę więcej popokazywać. Wiele osób od razu poznało, w jakiej lokalizacji mieszkamy, także to nie jest żadna tajemnica, że są to właśnie okolice Canary Wharf. O, a w tle możecie widzieć dwa pociągi D L R, czyli te naziemne, w których nie ma kierowcy, które właśnie siebie mijają. Jest tu ogólnie bardzo dużo turystów, którzy przyjeżdżają zobaczyć te wszystkie budynki na żywo, bo jest ich naprawdę bardzo dużo. Od rana bardzo padał deszcz w Londynie. Widzicie, że mokro jest, ale po burzy, po deszczu wychodzi słońce. Jest od razu lepiej, pogodniej. Restauracje po lewej stronie. Też możecie sobie usiąść nad samą wodą i zjeść posiłek. I tam w oddali widzicie most. Ten most zawsze daje mi dużo takich, takiego dreszczyku emocji, ponieważ on się dość trzęsie, jak już jesteście na końcówce. A ja się bardzo boję wody. W sensie, żeby wpaść do takiej głębokiej wody. I ten most zaprowadzi Was na stronę Canary Wharf. I tutaj z mostu wchodzimy do takiego budynku, który możemy przejść do strefy sklepów albo do metra, bo metro jest zaraz na, na zewnątrz, zaraz za czerwonym autobusem. Ale my idziemy na dół, bo idziemy do kawiarni.
Tutaj widzicie bardzo dużo osób w żółtych kamizelkach i bardzo duża kolejka, nie wiem gdzie. Tutaj też macie bardzo fajny widok ze środka, gdy możecie widzieć na górze budynki. Idziemy teraz do sklepu po sos sojowy. Mam kawkę. Znalazłam to, co trzeba, ale jak mogę Wam coś polecić, to jest ten sos. Po prostu odkąd go pierwszy raz spróbowałam w Anglii, no bajka. Do kaczki szczególnie. Przepyszny. A o to nikt nie pytał, ale wszyscy potrzebowali. Kefir waniliowy. No błagam. Biorę, biorę. Oczywiście, że biorę. Tak dla przypomnienia, w Anglii stoimy po prawej stronie schodów, ponieważ po lewej zazwyczaj biegną osoby, którym się spieszy, które po prostu, wiecie, chcą szybko dostać się na górę i żeby im nie wadzić, stoimy po prawej stronie schodów. Zobaczcie, i to w drodze do domu. Czy powinnam się skusić? Chyba się nie skuszę tym <laughs> razem. Mam kawę, no nie będę już brała wszystkiego. Zdecydowałam, że w drodze powrotnej wrócę pociągiem D L R, czyli tak jak to robię zazwyczaj, że w jedną stronę idę sobie pieszo, w drugą stronę wracam sobie pociągiem, bo, e, idąc dwa razy pieszo po prostu nie zdążyłabym z powrotem do pracy tak szybko. E, a jednak pociąg to jest, wiecie, trzy pięć minut, jestem w domu. I tak właśnie wygląda pociąg naziemny, bez kierowcy. Jak sobie, jak sobie siądziecie w pierwszym rzędzie tutaj, to normalnie macie wrażenie, jakbyście to wy prowadzili pociąg, więc bardzo Wam polecam takie doświadczenie, bo jest bardzo ciekawe. Szczególnie gdy wjeżdżacie do tunelu, to naprawdę dla osób, które mają klaustrofobię, może to nie jest zbyt dobre doświadczenie, ale dla innych jak najbardziej.
Mom, why does it look like a face? The tail, it's got the pattern.
Zostało mi jakieś piętnaście minut na jedzenie i druga połowa dnia. Ale jest piątek, więc to zupełnie inna energia. Słuchajcie, przyszła do mnie przesyłka. Jest to taka rzecz, którą się nakłada pod bluzkę i ona powinna powodować to, że się nie garbicie. Ja dużo pracuję przy biurku i stwierdziłam, że wypróbuję. Zamówiłam najmniejszy rozmiar. Jest on na takie rzepy, które się zaciska z przodu. By spowodować wyprostowaną sylwetkę, trzeba bardzo mocno te rzepy z przodu zacisnąć na brzuchu. Tutaj macie ramionczka.
I rzeczywiście czułam lekkie napięcie, czułam się wyprostowana, ale ja zamówiłam najmniejszy rozmiar i także przy każdym wdechu mi się to odpinało. Miałam wrażenie, że przez to, że to jest za duże, to nie jestem w stanie tego zapiąć tak, żeby mi się to nie odpinało. Pragnę też zaznaczyć, że ja zamówiłam to za około dwadzieścia osiem funtów, a dopiero później zauważyłam, że dokładnie to samo znalazłam na Temu za siedem funtów. Także zawsze sprawdzajcie wszystkie produkty tego typu, ponieważ ludzie kupują je za tanie pieniądze, później dają świetną reklamę, która mnie chwyciła i sprzedają za trzy cztery razy tyle. Ja to zwracam. Także tyle było z mojego gadżetu. Użyłam go, słuchajcie, wczoraj raz na próbę i dzisiaj rano. Dwa razy to działało. I w ogóle już nie chcę e, trzymać. Więc chyba jednak nie polecam. Koniec pracy na dzisiaj i słuchajcie, ja kompletnie zapomniałam, że ja dalej miałam ustawione tło świąteczne na moim laptopie. W ogóle kom- kompletnie. Codziennie patrzyłam na to i nie, nie zorientowałam się. Więc myślę, że już pora wyjść z tego świątecznego y, mojego, y, wiecie, trybu i wybrać nową tapetę. Później sobie może poszukam jakiejś tapety takiej bardziej mojej personalnie, wiecie, dopasowanej. Ale teraz może Londyn. Może, zobaczcie. Bo Dubaj to za dużo nie mam wspólnego z Dubajem. Los Angeles, Londyn. Nie no, Londyn. Londyn, dobra. A jeśli chodzi o aktualności mieszkaniowe, to w dalszym ciągu nie mamy jakby podpisanego kontraktu. W dalszym ciągu czekamy na jakąkolwiek dalszą aktualizację, taką oficjalną, żeby jakby coś poszło już naprawdę dalej. Niby dokumenty zostały zaakceptowane, niby wszystko jest okej, ale jakby dalej nie ma rozwoju sytuacji, co nie jest dobre, ponieważ no, za tydzień się mamy wprowadzić, a dalej ta sytuacja jest niesfinalizowana, więc czekam, po prostu czekam. Tamas czeka, sprawdza maile i tak dalej. dziewiętnasta czterdzieści. Przyszłam do kuchni, ponieważ chcę sobie zrobić szejka proteinowego, żeby troszeczkę białka dołożyć dzisiaj do mojego dnia. A czas po pracy dzisiaj spędzałam robiąc kurs, ponieważ robię kurs U I U X Design. Wiążę z tym jakby dodatkowe plany, jeżeli chodzi o mój rozwój w karierze zawodowej później, w późniejszym czasie. Nie chcę na ten moment jeszcze o tym mówić dużo, bo nie lubię o czymś mówić, co jeszcze jest, wiecie, takie niedokonane, ale bardzo bym chciała poszerzyć to, co robię też o y, sferę właśnie U I i U X Design y, tak profesjonalnie, więc y, tak, tak czasami spędzam moje wieczory. Zależy, czy spędzam je bardziej na mm, edycji na YouTube'a, czy na odpoczynku, czy na, cza-, czy, czy na czasie z mężem, żeby trochę razem posiedzieć, porozmawiać.
czy właśnie na nauce, bo to zależy. Akurat dzisiaj właśnie ten piątkowy wieczór tak spędzam z moim kursem. I tak, robimy teraz małego szejka. Ogólnie jutro rano Tamas jedzie do szpitala na badania. Ja będę prawdopodobnie musiała pojechać, po niego pojechać później po badaniach, żeby go odebrać, ponieważ lekarz powiedział, że jeżeli człowiek jest poddany jakiemuś tam lekkiemu takiemu ogłupieniu, wiecie, to nie jest takie znieczulenie całkowite, że ktoś śpi, ale to jest takie znieczulenie, że człowiek może być troszeczkę taki oszołomiony, więc będę musiała do, po niego pojechać do szpitala, odebrać go i z nim, wró- z, z nim wrócić. I pewnie jutro będzie bardziej taki dzień na spokojnie, bo zależy, jak on będzie się czuł po prostu po tym. Ale nie martwcie się, wszystko jest dobrze z Tamasem, to są takie badania um, prewencyjne, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. Więc e, tak, w tym momencie chciałam zaznaczyć, żeby wa- że warto się badać, że jeżeli coś Wam y, przeszkadza, coś Was boli, coś jest, czujecie nie tak y, w każdej sferze, w każdym miejscu ciała, to badajmy się. Naprawdę, nie ma, nie ma co się bać. Lepiej wszystko, wiecie, wynajdywać, co jest i leczyć, aniżeli... Ja wiem, jak to jest, kiedy boicie się sprawdzić, bo boicie się, boicie się coś odkryć, ale to jest tak naprawdę na naszą niekorzyść. Ja też tak mam wielokrotnie z tym, że mam dalej różnego rodzaju objawy, że często myślę sobie, że nie chcę tego badać dalej, bo nie chcę czegoś odkryć, co dokładnie jest, bo no boję się, tak? Ale też zdecydowałam, że jak tylko będę miała szansę, żeby być w Warszawie trochę dłużej, to też pojadę zrobić wszystkie badania, które powinnam zrobić w jednym y, takim ciągu, żeby dokładnie y, wykluczyć pewnego rodzaju choroby i ewentualnie, jeżeli się uda, dowiedzieć się, co się dzieje. Ja wiem, że to jest straszne, wiem, że to człowieka czasami bardzo przeraża, ale no, ja jestem jednym z takich przypadków właśnie, że też się boję, ale sama się staram, wiecie, naprawiać to moje myślenie, że to lepiej wiedzieć, naprawdę lepiej wiedzieć i po prostu coś z tym robić. To na, długofalowo dla nas jest lepsze. Nie wiem dokładnie, kiedy mi się to uda, ponieważ będę musiała spędzić pewnie w Warszawie z miesiąc i muszę sobie to tak zorganizować, że mogła być tam i wynająć jakieś może mieszkanie. Nie wiem, jak to zrobić, żeby to się opłacało, być tak na miesiąc w Warszawie, gdzieś tam zostać na czas tych różnych badań, bo to pewnie nie będzie wszystko, wiecie, jednego dnia. Takie słowo na dziś. Badajmy się, bo zdrowie jest najważniejsze. Wracam do szejka.
Ja najchętniej to bym cały czas piła mleko sojowe, ale niestety nie powinnam, ponieważ wyszła mi no taka lek- lekko wyższy wskaźnik alergii, czy tam nietolerancji, nie pamiętam już, to była jakaś chyba alergia pokarmowa. Robiłam różnego rodzaju testy i wiem, że albo to była alergia pokarmowa, albo nietolerancja. Ale właśnie to było, yy, było mleko sojowe i też mi wyszło na y, orzechy ziemne, taka średnia, tam było na pomarańczowo. Nie miałam nic na czerwono, tylko miałam na pomarańczowo właśnie tą, te, te orzechy ziemne, mleko sojowe i pleśń, grzyb taki domowy. Nigdy nie wiem, ile tego mleka nalać, czy więcej, czy mniej. Bo jak, jak dam za dużo, to znowu w ogóle nie jest słodkie, a czasami za mało to jest za słodkie. <laughs> Dobra, zobaczymy. Uwaga, test. Z grochu. Normalnie lubiłam, ale jakoś to mi w ogóle nie smakuje. Jest przepotwornie słodkie. No coś czuję, że to nie będzie mój ulubieniec. No i co teraz z tym zrobić? No nie, no mi to nie smakuje. Nienawidzę wylewać rzeczy. No ale nie dam rady tego wypić, to po prostu jest dla mnie mega niesmaczne. Dziwne. Zdjęłam tą górę, piję tak o, jakoś bardziej smakuje. <laughs> No nie jest to wybitnie jakiś super, ale lepsze jest jakoś tak. Nie wiem dlaczego, jakoś mi nie podchodziło picie z tego. Ale jak to jest możliwe, że się smak zmienił? <laughs> Nienawidzę marnotrawstwa, więc zmuszę się, żeby to wypić. Po prostu już więcej nie kupię. Wypiłam połowę, ale już pasa. No niestety.